Witajcie w kolejnym Biologmasie, czyli serii biologicznych filmików w grudniu, gdzie łączymy zagadnienia maturalne z zagadnieniami świątecznymi. Dzisiaj o procesie metabolicznym, który zachodzi w święta licznie, czyli glikogenogenezie. Glikogen to cząsteczka złożona z wielu reszt glukozowych, czyli jak złożymy do kupy cząsteczki glukozy, no to powstanie nam cząsteczka glikogenu. Jest silnie rozgałęziona, dlatego że jest materiałem zapasowym w komórkach zwierzęcych. Taka rozgałęziona budowa ułatwia zabieranie cząsteczek glukozy, gdy organizm tego potrzebuje. Dla porównania celuloza jest materiałem, który buduje ścianę komórkową roślin i jest nierozgałęziona, no bo tam chodzi o wytrzymałość, a nie o to, żeby łatwo się zabierało cząsteczki glukozy. Glikogen, czyli polisacharyd, który jest materiałem zapasowym w komórkach zwierzęcych, odkładany jest w wątrobie i w mięśniach szkieletowych. Przy glikogenie zapamiętajcie dwa procesy przeciwstawne, czyli glikogenogeneza i glikogenoliza. Glikogenogeneza to jest geneza, powstawanie cząsteczki glikogenu, geneza zawsze oznacza syntezę, glikogenoliza, liza zawsze oznacza rozkład, więc jest to rozkład cząsteczki glikogenu. Więc glikogenogeneza, kiedy z cząsteczek glukozy powstaje glikogen, a glikogenoliza, kiedy z glikogenu powstają cząsteczki glukozy, czyli rozpada nam się cząsteczka glikogenu. Synteza glikogenu w wątrobie nasila się w okresie sytości, szczególnie po spożyciu posiłku, gdzie jest wysoka zawartość węglowodanów, natomiast w mięśniach podczas spoczynku. Rozkład glikogenu zachodzi w okresie głodu, czyli w przerwach między posiłkami, natomiast rozkład glikogenu w mięśniach zachodzi podczas intensywnego wysiłku fizycznego, czyli kiedy mięśnie potrzebują glukozy. No i teraz dochodzimy do momentu, kiedy tłumaczymy, po co w ogóle ta glukoza jest potrzebna, czyli po co my rozkładamy ten glikogen, żeby uzyskać tą glukozę. No więc glukoza uwolniona z cząsteczek glikogenu w wątrobie jest zużywana do tego, aby utrzymywać stałe stężenie glukozy we krwi. Więc ta cząsteczka glukozy jest transportowana do naczyń krwionośnych, do krwi, no i przez to mamy stałe stężenie cukru we krwi. Natomiast w mięśniach rozpad glikogenu daje nam glukozę, która jest paliwem do działania mięśnia, czyli po prostu jest źródłem energii. Jeśli chcecie więcej takich biologmasów, to wpadajcie na profil Biologiczne Skrawki i do usłyszenia w kolejnym Biologmasie.